Nie wiem, o co chodzi i ten temat po prostu zamykam, bo ten chłop po prostu... To jest chłop, który siedząc, grając w gry, robiąc coś samemu z siebie, nie jest w stanie zainteresować nikogo. Jedyne, co on potrafi zrobić, to dodać jakiś filmik, opierdolić mi dupę i wysłać tych frajerskich swoich kondonów, żeby mi boty puszczali. I to jest finish. I to jest wszystko, co on potrafi zrobić. Gdyby nie to, tego człowieka by nie było w internecie. I dziękuję. I tyle mam do powiedzenia. Jaka drama z X L? Ty nie świruj, że on sobie z tego dramę wykręcił. Co mu powiedziałem, to super. To to gratuluję mózgu. Dobra, wypierdalam wszystkich, którzy będą mi o tym wspominać. Wszyscy będziecie banowani. I póki on, kurwa, nie powie, że jednak, kurwa, niepotrzebnie to zrobił, to nie będziecie mieli bana. Koniec, kurwa. Ja się nie będę, kurwa, z idiotami wkurwiał.
Wait a minute. Who are you?
Pozdrawiam cię. Ten stream jest dla frajerów.